Ostatnie pokolenie dostało propozycję od Fame, a przynajmniej tak twierdzą, że mieli spotkanie z Boxdelem.
Klaudeliza ta matusza, co?
Zacznijmy od wprowadzenia. Dwa dni temu na profilu Tytusa Kiszki, czyli osoby nazywającej się aktywistą klimatycznym, jednego z członków ostatniego pokolenia, czyli tych, co nazywają się również aktywistami klimatycznymi i przyklejają na przykład
Kurwa, ja jak oglądam te filmy z ostatniego pokolenia a propos tego klimatu, to mam taki klimat, żebym najchętniej wyskoczył przez balkon.
do ulic Warszawy, gdzie również w takich akcjach Tytusa mogliśmy zobaczyć, pojawiło się nagranie zatytułowane Działam dla dobra ludzi, nie dla pieniędzy. Update po odrzuceniu bitwy. Fame zaproponował mi dwieście tysięcy. Przekaz o zainteresowaniu i propozycji raczej jest prawdą, ponieważ widzimy nagranie z wychodzi na to, że biura Fame i podchodzącego do drzwi Tytusa.
Czy ostatnie pokolenie stanie do walki na ringu Fame M M A? Od początku byliśmy bardzo sceptyczni wobec tego pomysłu, dlatego zapytaliśmy was o zdanie w tej kwestii. We wtorek spotkaliśmy się z Boxdelem, założycielem Fame'u, aby wysłuchać ich propozycji i
No właśnie, bo yy, w tym momencie Fame ma coś takiego jak Fame Booster i oni zapraszają mniejszych ludzi. Chociaż nie, do Fame Booster samemu trzeba się zgłosić. A jeśli oni go samego zaprosili, no na pewno byłoby to kontrowersyjne. Yy, wszystkie walki, czy to na Fame, czy na Prime, mają wyglądać tak, że, że ma, ma się coś dziać, ma budzić jakieś emocje. Yy, I tak jak nawet czasem był, była, była jakaś postać, która była nielubiana, to i tak wywoływała emocje. Więc tutaj byłoby bardzo podobnie. Ale z drugiej strony, czy takim ludziom, jak ci z ostatniego pokolenia, dawać jakiekolwiek pieniądze? O jebane, no nie wiem.
podjąć decyzję, czy w ogóle rozważać udział w gali.
Z kim miałby walczyć? Z węglem, z plastikiem, z betonem.
Zaproponowano nam sto tysięcy złotych za walkę z Klepsydrą, czyli prawicowym youtuberem i influencerem.
Prawic- prawicowym?
Następnie Tytus stwierdza, że Fame próbuje rozwiązać różnice ideologiczne przez
Z klejem na betonie? Przykleja się do ringu z jakimś policjantem.
walkę i przemoc i nie chce być źle zrozumiany, bo w sportowych walkach nie ma nic złego, ale problem jest, gdy zestawia się osoby o dwóch skrajnie różnych poglądach, a następnie zbudowanie wokół tego dram i kazanie im rozwiązywać spór po prostu w klatce, a to nie jest dialog, debata czy próba zrozumienia drugiej strony, to czysta komercjalizacja.
To ze mną niech się bije. No dobra, ale w przypadku ostatniego pokolenia was się kurwa nie da zrozumieć. To nie jest tak, że z wami można porozmawiać i dojść do jakiegoś, yy, do jakiegoś porozumienia, tylko jesteście ludźmi, z którymi nie warto rozmawiać, jesteście ludźmi, z którymi kurwa się nie rozmawia. No absolutnie, więc o jakiej rozmowie my mówimy?
Dlatego mimo atrakcyjnej oferty finansowej nie bierzemy udziału w tym projekcie.
Aha, dobra, szkoda.
Nie działamy dla sławy czy pieniędzy. Bezprzemocowość
Klepsydra się odniósł, odniósł a propos bycia prawicowym. Tak, y, czytałem y, na Instagramie, że pisał, że, y, że najbardziej go to właśnie zdenerwowało, że został nazwany prawicowym. Czemu aż tak zdenerwowany? Ja miałbym chyba to w dupie chyba. Chyba, chyba. Jezus Bozia, siema, siema.
to historycznie najskuteczniejsza
Prawak Spysi i prawak Klepsydra, dobre, ta.
ścieżka oporu.
Dalszy przekaz to mowa odnośnie ich protestów i otwarcia na bezkonfliktowe rozwiązanie problemów i powinniśmy postawić na empatię, a nie prawo silniejszego.
Duma lewaka obrażona, rozumiem.
Pytanie jednak, po co w takim razie doszło do spotkania z Boxdelem, natomiast być może w celu takiego oto
Klepsydra taki prawicowy, a, a, pra, prawicowy, a ma eyeliner na oczach? No.
komunikatu i możliwości wypowiedzenia się o odrzuconej walce.
Tak jest, Shiro.
Albo być może podłożem do wiedzy o stawkach były tiktokowe przekazy, że każdy jest milionerem, zarabia pół miliona, milion na starcie, no i stawka stu tysięcy złotych nie robi takiego wrażenia.
Chyba ta, Blaku.
Pół miliona na... Znaczy, można jak zarobić pół miliona na starcie, ale trzeba mieć zasięgi, trzeba być osobą rozpoznawalną, która e, się zwróci jakkolwiek.
Kilka dni wcześniej pojawił się post ostatniego pokolenia i Tytusa Kiszki z pytaniem do odbiorców, co myślicie, oraz informacją, że przed świętami dostał telefon z zaproszeniem do
Marta, dziękuję. A ja na przykład osta- ostatnie pokolenie, w sensie, że już, że już kolejnych takich ludzi jak oni nie będzie, tak? Że to już jest ostatnie pokolenie. Że już, już później już będzie spokój, tak?
uczestnictwa w gali. No i bazując na tych przekazach wychodzi na to, że z Boxdelem spotkali się trzydziestego grudnia. Pytanie opublikowali dwudziestego dziewiątego grudnia i dostali masę komentarzy na nie, a jednak doszło do tego spotkania. Co ciekawe, w odpowiedziach pod tamtym nagraniem pojawił się Klepsydra, który przekazał nazywanie mnie prawicowym influencerem, youtuberem po tym jak zagłosowałem na Zandberga w dwa tysiące dwudziestym piątym i na Hołownię w dwa tysiące dwudziestym Be Like. No i tutaj Tytus odpisał: cześć Klepsydra, wybacz, tak mi powiedzieli na spotkaniu Fame, akurat tego nie zdouble-checkowałem. Jeżeli jesteś chętny na rozmowę bez walki, ja jestem otwarty. No i Klepsydra tutaj odpisał, napisałem na priv.
Mógł napisać nie. X D.
Wygląda więc na to, że wkrótce zobaczymy pojedynek Klepsydry, albo wszystko jest na etapie po prostu ustalania szczegółów i szukania przeciwnika.
Mówiłem, że lewak? Dokładnie.
Pojawia się jednak pytanie, czy ostatnie pokolenie pozostanie przy tym, że nie mają zamiaru walczyć we freak fightach. Ze strony samego Fame pomysł zdecydowanie ciekawy,
A czy na przykład ostatnie pokolenie może pozostać w domach? Mogliby na przykład w ten sposób również pozostać?
bo zestawiając ich z kimś o ewentualnych odmiennych poglądach, ale jednak merytorycznym, a nie tylko krzyczącym wulgaryzmy, mogłoby dojść do ciekawych wymian zdań, co ostatnio wykorzystywało Prime. Zmieniamy temat, ponieważ Pajalok może mieć duże problemy. Właściciel Kika odniósł się do przekazów o sylwestrowych wydarzeniach.
Zmieńmy, zmieńmy. Bo się zdenerwujemy.
Wracamy po kilku dniach do tematu, który nie miał dotychczas konsekwencji dla streamera Pajaloka, czyli odpalenia petardy na przyłączu gazowym bloku. Przedwczoraj sytuacja została nagłośniona przez Gimpera i Konopskiego, co automatycznie spowodowało, że o sytuacji dowiedziało się zapewne sporo osób i pomimo faktu, że Pajalok przepraszał, wyglądał na wystraszonego ewentualnymi konsekwencjami całej sytuacji oraz informował, że nie zdawał sobie sprawy, w jakim miejscu po prostu kładzie tą petardę, to jednak całej sytuacji oraz informował, że nie zdawał sobie sprawy, w jakim miejscu po prostu kładzie tą
Poczekaj, poczekaj, a tam jest napisane coś? Ja uważam, że te protesty można lepiej zrobić. Oczywiście, że tak. Zawór gazowy, jedna naklejka, druga naklejka gaz. I on mówi, że nie wiedział, gdzie to kładzie.
petardę, to jednak wychodzi na to, że spora ilość osób nie bierze pod uwagę takiej narracji, zapewne tutaj z uwagi na przeszłość Pajaloka i inne ryzykowne sytuacje, które miały miejsce na
Nie no, ja mu wierzę. Tak. A to też nie było tak, że on prowadził pod wpływem?
jego transmisjach. Czy ta konkretna sytuacja będzie miała jakieś prawne konsekwencje, tego nie wiemy, być może nie, pomimo tego, że początkowo podczas reakcji Pajalok brał pod uwagę nawet więzienie.
Widziałem napisu, przysięgam wam, no przecież nie byłem takim debilem. No macie nauczkę na swoje życie, żeby uważać, nie? I sprawdzać dwadzieścia razy, na czym odpalacie fajerwerki. Jestem skończony, nie mam pracy, mam więzienie, kurwa, koniec ze streamami. Jest koniec.
Największy problem może jednak nadejść ze strony Kika. W skrócie Pajalok w grudniu w ciągu
Czy da radę się, czy da radę mnie troszkę głośniej? Oczywiście, że tak, kochany widzu.
dwudziestu siedmiu dni zarobił z samych transmisji około szesnaście tysięcy złotych. Pewnie w całym miesiącu, dając tą końcówkę około dwadzieścia samego programu partnerskiego Kika. Do tego dochodzą oczywiście skrzynki, więc streamowanie jest zdecydowanie sporym źródłem dochodu. Z drugiej strony YouTube i Twitch nie pozwalają na tak dużo i pewnie nawet zwykłe transmisje z kłótnią i rzucanymi słowami mogłyby skutkować blokadą.
Teraz lepiej?
No i oczywiście mniej
Później znowu przyciszę, jak będziemy komentować Claudeliza, bo będę się bardzo mocno denerwował.
Kontrowersji zapewne mniej widzów, a nikt nie płaci tyle co Kick. Dlaczego akurat po czterech dniach pojawia się wniosek, że Kick może zablokować streamera, skoro nie zrobił tego od razu?
Dzięki.
Ponieważ właściciel Kicka Eddie normalnie na tej platformie streamuje i w trakcie swojej transmisji hmm. otrzymał dość sporo wiadomości na czacie, do których postanowił się odnieść.
Eddie, do you know that streamer Padlock tried to blow up an apartment building on stream and placed a huge firecracker on the building's gas connection?
Padlock.
Why didn't you ban him? Really? That sounds messed up, man. I got no idea about that. I first I've heard about that. Uh, I do believe that if, if somebody was actually involved in that, they would certainly get banned.
Nie był to jednak koniec wypowiedzi Ediego, który otrzymując kolejne wiadomości postanowił ponownie jedną z nich przeczytać i odesłać widza, żeby sprawę zgłosił do supportu Kicka, który działa dwadzieścia cztery na siedem.
Eddie, I'm formally reporting a potential rule violation. Fireworks were used at gas pass by the streamer Padlock. Yeah, fuck, man. I don't know. Yeah, if you if you ever have, you know,
Nie wiem, oglądam tych ludzi z Ameryki, oni mają kurwa taki luz, nie?
issues like that, I think, you know, hitting up the
Czym jestem? Kotem.
the Kick support team.
Kotełem.
Um,
I oczywiście to są tylko dwa
Matthew dwudziesty drugi będzie komentować Claude Elizę wcześniej.
komunikaty. Natomiast kolejna wiadomość to zarzucanie Ediemu, że prawie spowodował śmierć ludzi, dając partnerstwo Pajalokowi.
Po dwudziestej pierwszej.
Oczywiście wniosek typowo internetowy pod takie właśnie wybrzmienie tej sytuacji i nielogiczny, no bo czym Eddie zawinił, ale jednak przeczytany przez Ediego i ponownie skutkujący odesłaniem do zgłoszenia sprawy.
On jest z Australii? No to przecież mówię, że Amerykaniec.
Eddie, you have almost caused death of innocent people by giving partnership to Padlock. Yeah, shit. Well, once again, um, the Kick support team's out there to do their best to help with all that.
Zobaczymy więc, jaki będzie finał tej sytuacji. Kick jest bardzo tolerancyjny,
Będą robić tak, że ten, że będą go zgłaszać jak cholera, aż, aż im się znudzi czytanie takich komentarzy, więc go zbanują tak na, tak, żeby mieć spokój. Chociaż z drugiej strony sytuacja się, wiecie, rozejdzie, wcześniej, wcześniej odwalał inne rzeczy i też go nie zbanowali, więc
na wiele pozwala, natomiast są osoby zablokowane na tej platformie. Przykładem może być Tazy, który otrzymał
oni tam się bawią bronią, więc jakiś tam wybuch pikuś, a no chyba, że.
bana na Kicku, przez długi czas chciał wrócić i pewnie nadal by chciał, nie wiedział nawet, jaka była przyczyna tej decyzji. Mokry Suchar w rozmowie z Edim zapytał o Tazego i okazało się, że blokada jest za transmitowanie strony Omegle, gdzie połączył się z osobami nieletnimi. Oczywiście była to kompletnie normalna rozmowa, jak bywa to na takich stronach i często w przeszłości streamowana przez wiele osób na wszystkich platformach, ale Kick na to nie pozwala i taki jest przynajmniej oficjalnie znany nam powód blokady Tazego, no bo jeszcze były w tle te rozmowy o botach, potem sprawdzali, czy nie botował i tak dalej. Tazy nie otrzymał oficjalnego chyba wtedy komunikatu, za co dostał blokadę, no i dopiero wtedy na transmisji z Sucharem pojawiła się taka wiadomość. Zostańmy jeszcze w temacie Mokrego Suchara, który zapowiada ochronę na wydarzeniu. Prosi o komunikat od streamerów, czego się obawiają, a Rybson wskazuje na Sylwestra Wardęgę. Mamy kolejne komunikaty dotyczące organizacji gali rozdania nagród dla streamerów i z uwagi na rozwój wydarzenia, a na pewno pod względem rozpoznawalności medialnego zainteresowania poza samym światem streamingu, Mokry Suchar zapowiadał, że nie zgadza się na akredytację dla zewnętrznych redakcji czy osób chcących przeprowadzać wywiady, aby nie przeszkadzać streamerom.
Dzięki, Zajwo.
Jednocześnie wczoraj wskazał, że w przypadku wywiadów, tutaj zapewne nawiązując do tych na samej transmisji z gali, prosi o ewentualne informacje od osób, które z jakichś przyczyn nie chcą takich rozmów.
Sprawdzę.
Generalnie to też komunikat dla wszystkich streamerów, jakby jak ktoś ma jakieś obawy
Ej, wy na przykład jesteście Twitchowi, czy nie? Bo yy, widownia Twitcha i widownia YouTube'a to są dwie kompletnie inne widownie.
W ogóle inni ludzie, inne zachowania. Jesteście Twitchowi w ogóle, czy nie?
Pierwsze, ktoś nie chce, żeby z nim były robione wywiady, bo nie wiem, nie pokazuje jakoś za często
Best of me, A K A Ryba, bardzo się cieszę.
swojej twarzy. Napiszcie mi. E, ktoś się boi kogoś, że ktoś,
Bo ja, jeśli chodzi o Twitcha, to wiem, że istnieje taka platforma, kojarzę streamerów, ee, ale jeśli chodzi o oglądanie, no to oglądam tylko Gucia. I to bardzo, bardzo rzadko na, bardzo rzadko na live'ach. Natomiast codziennie wręcz oglądam szoty. Szczególnie jak składa te zimowe auto obecnie.
nie wiem,
Ja jestem i Smir oglądam na Twitchu? Okej.
splunie na niego, pobije go.
Ja streamuję.
Są takie
A to, a to nie było tak, że mówiłaś, że... To Ismira, ty jakiś czas temu nie pytałaś o ten mikrofon, taki mikrofon, takie słuchawki, coś tam? To nie byłaś ty? Czy to byłaś właśnie ty? Bo jak ty, to miałem kliknąć i koniec końców nawet cię nie znalazłem. Albo kliknąłem, jak mówiłaś, że będzie premiera, pierwszy stream i tego streama nie było. To tak, to ty, aha. Czyli ja wchodzę, a tam transmisja nie włączona. To ty.
przypadki, no nie wiem, na przykład Rybson groził Cypkowi, że, e, że napluje, napluje na niego, no
Mar Winter Car? No tak. Co, myśl, co myślimy, żeby My Winter Car ograć na live'ie?
to jakby ochroniarze będą widzieli, że żeby Rybson na pewno nic nie zrobił Cypkowi.
No i w odpowiedzi na komentarz Rybsona o treści, czy Wardęga będzie przetrzepany w celu sprawdzenia posiadania dyktafonu, również nawiązał do tego, że jeśli ktoś
Zależy, co tak naprawdę e, znaczy. Dużo siedzę na Twitchu, ale tak naprawdę tylko u Bonkola i dosyć małej niszy, więc ten mainstream e, streamowy jest mi kompletnie obcy. Okej, w porządku. A Gothica?
ma jakiekolwiek obawy, to będzie stworzona sytuacja komfortowa dla wszystkich.
Na przykład, o, patrz, Rybson pisze o Wardędze i mikrofonie. Jeśli się o to obawiasz, jasne, dam znać Wardędze, jakby dużo osób się na to poskarżyło, mogę nawet powiedzieć Wardędze, że nie może wejść z dyktafonem człowieku na event i że będzie to sprawdzone.
No to co, przesłuchają go? Siema Elonek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Jakby jak ktoś ma jakieś, wiesz, jakieś obawy o coś, to jakby zgłoście to, będzie to patrzone, no nie?
W temacie jeszcze Druida, to jest on nominowany w kategorii Just Chatting, czyli osób prowadzących transmisję w oparciu o swoją osobę i komentowanie
Najlepszy streamer Just Chatting. Ale czy Wardęga jest... Nie, Wardęga też prowadzi live na... Yy, Siema Gomez. Yy, Wardęga też prowadzi live na Twitchu, prawda? I on się kit... Jak się kitra? Nie kitra się, Elon. Hono tu.
wydarzeń, treści w sieci lub po prostu rozmowy. Natomiast wygląda na to, że zobaczymy zarówno Sylwestra, jak i Wojtka Gole, który
Lubimy cię, chodź. Sylwestra? Kota Sylwestra?
A i tak, od razu mówię, Wojtek Gola, dla tam ludzi z YouTube'a mówię, Wojtek Gola powiedział, że okej, że Wardęga może z nim siedzieć przy stoliku. Także
O kurde, osiemnastego stycznia. No to jeśli Wardęga tam się pojawi, no to będziemy mieć później jakieś ciekawe relacje na pewno. Na live kolejnym.
niezły stolik, niezły stolik.
Obecność Wojtka w tym roku na imprezie dla streamerów, pomimo małej aktywności w postaci transmisji na żywo, a tak naprawdę bardzo sporadycznego pojawiania się u kogoś,
Straszny ten krzyk.
No to na sto euro jest na przykład fajna muzyka, jakby coś.
raz, jak chyba odpalił swoją, wynika z tego, że jest laureatem poprzedniej edycji w kategorii Słowo Roku, no i wszyscy zwycięzcy z tamtej edycji są z automatu zaproszeni. Z takich ciekawostek organizacja gali w tym roku ma być zdecydowanie droższa, ponieważ około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, rok temu było to chyba około dwieście pięćdziesiąt.
Kurwica, ale to aż tyle kosztuje taki event?
Pojawiła się też lista osób, których nie będzie na gali, pomimo tego, że
I czy można na ty, czy Suchar na tym zara-, zarobi? Koniec końców? Wtedy zarobił, czy nie? Ko- kojarzycie?
posiadają naprawdę spore zasięgi i w wypowiedzi z Suchara pojawiło się też słowo zostałem, więc być może
Na sto euro jest niefajna, trzeba się na trzysta szarpnąć. Na trzysta jest... No, na trzysta jest ciekawe, to prawda.
jest to decyzja zależna od sponsorów i wizerunku tych osób, szczególnie że Pasut był zaproszony tak samo jak Magical.
Na wydarzeniu nie będzie Roberta Pasuta, także tutaj tego jednak nie będzie, a była informacja, że pewnie będzie.
Nową lampę jeszcze nie, nie patrzyłem.
Nie będzie również Patryka Pajaloka-Zawadzkiego oraz nie będzie również Daniela, Daniela Magicala Zwierzyńskiego.
Sprawdzę zaraz. Znaczy po live'ie.
Tej trójki niestety
A czemu nie? Przecież oni streamerzy.
nie zobaczymy na gali. Zostałem, no tak, tak, tak to, tak to się podziało.
Robert odniósł się również na swojej transmisji i taka decyzja Suchara wygląda na to, że jest dla niego zrozumiała. Dodał też, że wspiera każdego, kto robi coś, a nie pasożytuje i cieszy się z rozwoju branży.
Dla nich niewygodny. No dobrze, no trudno, jakoś sobie, wiesz,
Co się Pasutowi stało, że nie wyzywa?
jakoś sobie poradzę bez tych Antosi. Ale wiesz, to nie jest tak, ja, ja, ja kibicuję, ja to napisałem Sucharowi, że ja mu kibicuję, że mu się to udało i że mu życzę jak najlepiej, no.
Ostatnio Antosia? Czemu?
To, że potem cofnąłem tę wiadomość, to, to nie znaczy, że mu nie napisałem, no.
Ja czekam na flagę, to moja ulubiona piosenka. No zobaczymy, zobaczymy, czy, czy flaga jeszcze, jeszcze, jeszcze podczas nowe, nowo, noworocznego streama, znaczy na noworocznym streamie pójdzie. No zobaczymy.
Napisałem mu, więc przez, przez chwilę tak myślałem, więc to się już liczy chyba, nie?
Zobaczymy.
Tak samo pojawiło się na transmisji Suchara wspomnienie, że musiał wstawić się za niektórymi osobami po zeszłorocznych wydarzeniach. Cała sala będzie, jak określił, oglądana i w razie złego zachowania któregoś ze streamerów czy gości będzie wypraszanie osób, ponieważ musiał podjąć się dość dużej walki, żeby niektóre osoby były na tym wydarzeniu.
Tyla, okej.
Można więc tutaj tak samo próbować to łączyć ze sponsorami wydarzenia. Natomiast Mokry Suchar poinformował również, że jeśli gala wyjdzie na jakikolwiek plus, to odpowiadając jakiemuś streamerowi, który stwierdził, że Suchar na tym zarabia, dlatego on nie przyjdzie. No i patrząc na czat, to było tutaj typowanie tych bardziej specyficznych streamerów. Suchar zdementował, powiedział, że nikt nie zgadnie.
Klaudia za... po dwudziestej pierwszej będzie.
No i natomiast nie zdradził i ani nie przekazał, kto tak myśli, czy tak powiedział.
Przed dwudziestą drugą na pewno.
Natomiast gala nie będzie miała dla niego żadnego efektu zarobkowego.
Jeśli Antosi jakkolwiek wyjdą na plus, to oczywiście cały plus Antosi zostanie oddany na
Jakim noworocznym? Teraz do Wielkanocy będą noworoczne? No mniej więcej.
cele charytatywne. Także miejmy
A widzisz, czyli charytatywnie, okej.
nadzieję, że będzie na plus.
No to super.
Wybór zwycięzców odbywa się poprzez głosowanie zarówno jury, jak i widzów, którzy będą logować się za pomocą swojego konta Twitch. Rozwiązanie takie samo jak rok temu w celu weryfikacji autentyczności,
A to akurat ten wybór jest akurat fajny. To jest super.
powiedzmy, danego głosu, a nie, że powstaną tutaj multikonta. Znaczy inaczej, multikonta i tak mogłyby tutaj powstać i ktoś mógłby głosować,
Najlepszy shot Gucia, o proszę bardzo. No to ciekawie.
natomiast Suchar przed tym też się zabezpiecza
Jestem ciekaw, czy ten shot, ten shot numer dwa to jest y, Oshi. Oszą.
Oshi. To jest legendarny shot Ugucia.
I poinformował, że konto, które będzie mogło oddać głos, musi mieć jakąś historię na Twitchu, to znaczy być założone jakiś czas temu.
Sylwester.
Nie podał na razie, jak to będzie finalnie wyglądać, to znaczy, jeśli wczoraj ktoś założył, czy dzisiaj, no to tak naprawdę tymi kontami prawdopodobnie nie będzie mógł już głosować. Na to tutaj wynika ta logika. Natomiast wspomniał również, jaki jest podział sił głosu, za jaką część odpowiada jury, którego skład dopiero poznamy, a za jaką widzowie.
Mamy podział głosów, wy odpowiadacie jako widzowie za siedemdziesiąt procent głosów, a tak zwane jury odpowiada za trzydzieści procent głosów.
Eee, to fajnie.
Żurnalista odpowiada Konopskiemu, publikując dalszą część korespondencji. Wracamy
Wszystko za przebije koszty na cele charytatywne, ale oświetlenie za dwieście k od, od sponsora to szwagier robi.
do wczorajszego tematu i tak naprawdę mamy aktualizację, więc słowem wstępu i tak bardzo mocnym skrócie, ponieważ całość macie we wczorajszym materiale.
Okej. O, dawaj.
Żurnalista w czasie podcastu stwierdził, że zna trochę metody działania Konopskiego, bo pamięta, że jak Mikołaj konsultował się z nim w jakiejś sprawie, to on mu wtedy przekazał, że chcesz mój komentarz, nie ma problemu, zadzwoń do mnie. No i Konopski nigdy nie zadzwonił, a dodał temat bez komentarza żurnalisty.
Ja znam e, trochę metody działania Konopskiego, bo ja pamiętam, że kiedy on się ze mną konsultował w jakiejś sprawie, ja do niego mówię, że okej, chcesz mój komentarz, nie ma problemu, zadzwoń do mnie. Mhm. Konopski do mnie nigdy nie zadzwonił, a dodał sprawę bez w ogóle mojego komentarza, pomimo tego, że mój komentarz zmieniałby wszystko.
W odpowiedzi na tą krytykę, a wręcz zarzut, Konopski opublikował wpis i dwa zrzuty ekranu rozmów.
Okej.
Stwierdził, że żurnalista kłamie oraz że uczciwie skontaktował się z prośbą o komentarz, a w odpowiedzi otrzymał stare oświadczenie i wiadomość. Ja tego oficjalnie nie komentuję poza oświadczeniem i tego również nie możesz użyć w odcinku.
Okej.
No i Konopski dodał tutaj we swoim wpisie, więc po co miałem do niego nieoficjalnie dzwonić? Natomiast rzuty ekranu opublikowane przez Konopskiego widzicie na ekranie i jest tam chęć rozmów ze strony żurnalisty, jednak oprócz oświadczenia sprzed roku zaznacza, mogę ci również nieoficjalnie powiedzieć po dwudziestej pierwszej.
Znajomych szukał.
No i tutaj przechodzimy do
No dobra, ale to jest takie... Czyli tak, Konopski chciał coś zrobić, chciał dostać więcej informacji i żurnalista mówi, no możemy porozmawiać, ale to nieoficjalnie i tak dalej. No to stary, ja nie szukam znajomych, pierdoli mnie twoje y, prywatnie i wiesz, i mi się nie chce gadać, mi się nie chce dowiadywać yy, o rzeczach, o których i tak nie będę mógł powiedzieć.
aktualizacji, czyli
Czy czat umarł? Czy, cza, czy czat żyje?
odpowiedzi żurnalisty, który
Yy, ten, yy, przygotowują yy, palce, rozgrzewają palce do, do Cloud Rizu, która będzie zaraz.
opublikował wpis o treści. Ja dodam tylko screena do końca i możemy na nim zauważyć rozmowę pomiędzy nimi, natomiast na screenie Konopskiego kończyła się wiadomością, oki dziękuję, natomiast tutaj pojawiają się jeszcze cztery wiadomości.
Siema, budzę się, hej.
Odpowiedź żurnalisty o treści i jak coś zadzwoń po dziesiątej, nie pożałujesz. Mikołaj odpowiedział, dobrze, akurat będę na nogach. Odpowiedź od żurnalisty, bo ja padam po dwóch podcastach dzisiaj, jutro mam nagrania o szesnastej i kończącą wymianę zdań wiadomość od Konopskiego, dobrej nocki.
Okej.
Finalnie do rozmowy nie doszło, co też wiemy z wpisu Konopskiego, gdzie informował,
Jak będzie Klaudia, to nie nadążysz czytać? <laughs> Jest szansa.
więc po co miałem do niego nieoficjalnie dzwonić? Natomiast żurnalista chciał porozmawiać właśnie nieoficjalnie. Ostatecznie prawdopodobnie wygląda na to, że powstała różnica w sposobie zapamiętania tej sytuacji sprzed, przypominając, ponad dwóch lat, z kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ w podcaście padło stwierdzenie żurnalisty, że miał wtedy odpisać, że jeśli Konopski chce komentarz, to nie ma problemu, zadzwoń do mnie, a ten nigdy nie zadzwonił i dodał sprawę bez komentarza żurnalisty, który zmieniałby wszystko.
Jezu, kurwa, kadrama.
Natomiast to oczywiście może być perspektywa żurnalisty, a Konopski opierał się na tamtym być może artykule, który mu zresztą wysłał. Jeśli chodzi o tamtą konwersację i sam przekaz podcastu, no to na przykład na konwersacji była informacja, nieoficjalna wiadomość, mogę nieoficjalnie powiedzieć, czy też tego również nie możesz użyć w odcinku. Tutaj nawiązując prawdopodobnie do tego, że odpisał Mikołajowi, że jest to jedyne oświadczenie sprzed roku i nie komentuje sprawy i żeby ta wiadomość nie została pokazana w materiale, że po prostu odpisał i to nie pokrywa się z przekazem, że Konopski nie dodał Komentarza pomimo chęci żurnalisty, co zostało mu w podcaście zarzucone. Dzisiaj jest poniedziałek, więc poniedziałkowa motywacja, jeśli wam się chce, to
No dziękuję, oczywiście lajka zostawiam, bo trzeba. A czemu nie subskrybuję? A wesprzyj. Eee, subskrybuję, subskrybuję. Co w Fame skończyły się ogórki do bicia. Zwycięzca dzisiejszego odcinka zostaje tytuł z kiszka. Eee, wszyscy mówią, że ostatnie pokolenie to odklejeńcy i tak dalej. No to czy ich miejsce nie jest w cyrku? Na ulicy X D.